3 lata przerwy, tyle musieliśmy czekać, aby ponownie biegać nocą w stolicy Dolnego Śląska. Ósmy nocny PKO Wrocław Półmaraton już w najbliższą sobotę. Spodziewamy się 12 tysięcy uczestników. No i jesteśmy przekonani, że to będzie wielkie święto biegania dla całego miasta. Startujemy ze Stadionu Olimpijskiego, następnie kierujemy się w stronę Mostu Grunwaldzkiego, a dalej dworzec PKP, z którego skręcamy w ulicę Ślężną do Wieży Ciśnień, z powrotem w stronę Kapitolu i przez Ostrów Tumski kierujemy się w stronę Mostu Zwierzynieckiego oraz wyjątkowej atrakcji na trasie Hali Stulecia. Następnie dalej do mety na Stadionie Olimpijskim. Nocny półmaraton we Wrocławiu to nie tylko święto sportowych wyników, ale również rewelacyjna atrakcja dla wszystkich, którzy chcą po zmroku zobaczyć miasto Wrocław. Przygotowaliśmy szereg iluminacji świetlnych na trasie, podświetliliśmy najfajniejsze, najbardziej okazałe miejsca, tak jak Most Grunwaldzki czy Wieżę Ciśnień. Ponadto będą przygotowane punkty muzyczne. W tym roku biegamy pod ogólnym szyldem muzyki rockowej, tak więc spodziewajcie się dobrej muzyki, dobrej zabawy na trasie. Wszystkich uczestników biegu zachęcamy do poruszania się komunikacją publiczną. Ponadto uczestnicy, którzy odbiorą już numer startowy, mogą poruszać się komunikacją zbiorową za darmo, bezpłatnie. Wszyscy, którzy posiadają numer, po jego okazaniu będą mogli 18 i 19 czerwca jeździć po Wrocławiu.